Siemano widzowie, tutaj Winiary, mam nadzieję, że zalajkujecie i zasubskrybujecie ten kanał w przeciągu 3 sekund. 1, 2, 3. To dzisiaj ja będę grał z widzami, a w dalszym odcinku zobaczycie, z iloma osobami będę grał. Na serio, takiej liczby to ja się w ogóle nie spodziewałem. No ale cóż, najpierw zaczynamy z moim kolegą Wojanem Godanem. On się tak tylko nazywa, to nie jest Wojan. Oczywiście, że nie. No i pierwsza fala łatwiutko. Da się przeżyć. Tylko pamiętać, żeby nie było za dużo zabawy, bo gdy umrę na początku, to będzie trochę słabo, więc no nie za dobrze będzie. Dobra, ja postaram się... No co jest? Ej, dobra, bo mi ping trochę siada, ale okej. Postaram się jakoś wytrwać i wygrać choć jedną rundę, ale pewnie to będzie niemożliwe, bo oni mają tyle emotek, a ja mam tylko tarczę i serduszko. Dobra, a ja w tym czasie poproszę Was bardzo o to, żebyście zalajkowali ten kanał i go wspierali jak najbardziej umiecie, pisali fajne komentarze i mówili swoim znajomym o nim. Mam nadzieję, że pomożecie. Ja teraz używam tarczy, nie wiem po co, ale po prostu miałem takie obawy, wiecie, bo czasami ma się obawy. Ja nad tym przeskoczyłem łatwiutko. Dobra, żeby nie było żadnego trudnego, niczego. No tu na razie łatwo. Oj, no. Dobra, ja zaczynam od razu tu. Mam nadzieję, że będziecie chcieli, żebym dodał was do znajomych, to wtedy może zrobię jakiś wielki turniej Block Dash czy coś i wstawię to potem na kanał. Mam nadzieję, że tak się stanie. No i co? Ja tutaj przychodzę przez te kolce. Szybko, szybko tędy. Dobra. Okej, okej, trudno było. Tu się jeden wywalił w ogóle, nie wiem kto. Ale chyba ten Patryk, bo ja grałam z Patrykiem, czy jak on się nazywał? Dobra, był typ jakiś, nie wiem jak on się nazywał. On odpadł. O nie, teraz mój największy wróg te kolce. Proszę, nie, nie, proszę, nie. Mój problem ze save'ami. Kurde. Oczywiście, no nie no. Zawsze mam problem ze save'ami. Nigdy nie umiałem ich robić, tylko kilka razy mi się udało. Więc no, trochę słabo. Dobra, ja przechodzę do następnej rundy. Tu. Teraz będą 3 osoby tylko, więc będzie łatwiej. Ale czy ja to wygram? Bo tu są te same co wcześniej. Z nimi grałem. I jeszcze ten jeden był, ale od niego się jakby on się usunął. On już nie chciał z nami grać. Dobra, no to tędy przechodzę. Tu!
Pamiętajcie, widzowie, nigdy nie róbcie żadnych trików. Nigdy nie róbcie trików. Dobra, gram teraz następną gierkę. Pamiętajcie, nigdy nie robić takiej zabawy. Nigdy się nie bawić, bo to zawsze źle się kończy. Dobra, bo już się bałem, że następny raz mi się coś nie uda. No co ty robisz, Kubu? Kubu, mój jeden z lepszych friendsów tutaj w Stumble Guysie. To on właśnie mi teraz jakieś podkłada emotki. Dobra. Ja się zastanawiam, czy go nie przytulić i wygrać, ale wydaje mi się, że dużej fali dobijemy, więc no. Może nawet większej niż 20. Mój rekord fal to jest 33 i no cóż. Trudno będzie dobić więcej niż ta 33, bo 33 robiłem z kolegą i z nim się porozumiewałem, a tutaj z Kubu się nie porozumiewam, więc będzie trudniej. Ale może powyżej 20 dobijemy. Dobra, mam nadzieję, że dobrze pójdzie. Tu ten Kubu dobry jest, nawet on ma dużo emotek. No co ty robisz? Typie. Typie, teraz to mnie wkurzyłeś trochę. No ja nie mogę, ja przez ciebie mogę nie przejść. Ja chcę dobić wysokiej fali. Dobra, ja cię chyba przytulę, wiesz? Albo... Nie, no dobra. Jeszcze 10 fali może cię przytulę. Tak, 10 fali cię przytulę. Tylko żebym dożył. O! Save'a zrobił. Ej, on umie robić save'y. I umie robić coś, czego ja szczerze nie umiem, więc tak. Tutaj teraz trzeba wybrać dobrą drogę. Dobrą drogę wybrałem. I tu, dobra. Wojan Godan ciągle mnie zaprasza do grupy. Ja potem się dołączę, zobaczę. Dobra. Ten Kubu, czy on to przeszedł? Przeszedł. Przeszedł, dobra. Przeszedł, przeszedł. Okej. On, znaczy nie powiem przeszedł, bo za dużo razy mówię przeszedł. O, wreszcie mi się udało te kolce zrobić. Ej, wow, dobrze mi poszło. Dobrze mi poszło. Dobra, 21 fala. Już ponad 20. Dobrze. Teraz tu, tędy. Proszę, żeby teraz nic się nie stało. Nie! Proszę, nie! Nie, dobra, będę musiał zrobić save'a. Nie, nie udało mi się! No czemu ja jestem taki słaby w save'owaniu? Dobra, on wygrał. Fajnie, brawo. Bije. Teraz błyskawice przeleciały, tak jak w Stumble Guysie. Ile tu osób? Ej, teraz to się tego nie spodziewałem. Te wszystkie osoby to są prawdziwi gracze, a to nie jest żadne wydarzenie, nic, tylko to są wszyscy jakby przyjaciele moich przyjaciół. Kumacie?
O co mi chodziło? Niektórzy skumali, niektórzy nie. Dobra. Ile tu emotek? Ja muszę tarczę używać. Dobra, ile tu emotek? Ja cię. Ile emotek oni używają? Dobra. Tędy, łatwo. Tylko proszę, bo ja nie chcę się za szybko wywalić, bo to tak rzadko będzie, że tyle osób. Więc tu wchodzę, to jest łatwe, łatwe. Proszę, żeby teraz mój nie odpadł. No, aha. Właśnie wtedy, kiedy to powiedziałam, odpadł. Nie! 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 Czemu ja jestem taki słaby? Czemu? Dobra, nie wiem. Starałem się. Teraz następna, teraz mniej osób jest, tylko 16. A więc teraz jest mniej właśnie. I teraz postaram się jak najdłużej przeżyć, bo ja nie chcę przegrywać szybko. Ja jestem z 1, 2, 3, nie umiem przeczytać jego nazwy, nie chce mi się czytać. Po prostu jestem z typem, który ma w nazwie liczby i tylko liczby, więc tak. I mam nadzieję, że szybko tego nie przegram, bo ja nie chcę za szybko, bo to chyba będzie ostatni raz, kiedy będzie tak dużo osób. No więc tędy przechodzę, tu, dobra, spycham kotka, kolce, o nie, proszę, proszę. Chciałam powiedzieć, idealnie się wpasowałem. Nie. Nie. Czemu właśnie teraz? Czemu? Dobra, mam nadzieję, że mój kolega jest w to bardzo dobry. W te klocki. Ale wydaje się dobry, no. O, odrodził mnie. Dobra, ja muszę teraz już grać. Bo był chill, a teraz już nie ma chillu. Tędy przechodzę. Łatwo, łatwo na razie, łatwo. Tutaj, tak. Tarczę biorę. Szybko. Okej, idealo. O nie. Trzy klocki, to będzie trudne. To będzie trudne. Nie no. Wiedziałem. Ale mu dobrze idzie. No. Przyjaciele moich przyjaciół są lepsi niż ja, chociaż ja gram, no nie za długo, na serio, niezbyt długo gram. Ale nie, nie przeszedł tego. Jeszcze mu Kubu jakiś karton wkłada. Nie! Kubu, co ty robisz? Ja nie mogę. Dobra. Nie wierzę w to. Okej. Tutaj teraz będzie prawdziwa bitka.
Dobra, tu jest jakiś typ z lampą, który wydaje mi się prawdziwym graczem, albo nie, nie wiem. Więc no. Ale nie, chyba ten z lampą nie jest. Tu chyba połowa jest botami. O nie, widziałem, jak ten z lampą dał piąstkę Patrykowi, więc chyba jest. O, to jest właśnie ten Patryk, z którym wcześniej graliśmy. Tak, on się Patryk nazywał. I dobra, nawet fajnie. Teraz 6 osób odpadnie. Ej, ja nie wiem, czy to są boty, bo gdyby to były boty, to by jedna osoba odpadła na pewno. O, jedna osoba odpadła. A. I to chyba ten typ z lampą, który nie był botem. Ej, a może wszyscy nie są botami? Ja już nic nie wiem. Szczerze to już nic nie wiem. Więc no, teraz szybko biegniemy, biegniemy. Idealo. Idealo. Dobra, wlatujemy, wlatujemy. Szybko, idealnie w dziurę wlatujemy. W blokach oczywiście. No i tu 10. fala. I tylko my zostaliśmy z Patrykiem. Chyba tamte to były boty, dlatego bo odpadły na tym, gdzie się wskakuje na ten bloczek, a potem na te dwa większe. No wiecie, o co mi chodzi, nie wiem, jak to się nazywa, bo boty nigdy prawie tego nie przechodzą. Ej, mogę to wygrać. No nie. A może? A może nie. Nie wiem. Dobra, muszę być gotowy na wszystko. Na każdy atak. Proszę. Tak. Ej, udało się. Udało się teraz. 16. fala. 16. fala. Proszę, tylko nie. Chciałam powiedzieć tylko nie. Nie! No ale widzicie mój ping. No nie, no ten ping był za duży. Wy to widzieliście. Możecie nawet zobaczyć, ja miałem 412 pingu, więc no szczerze nie było do wygrania, no kurde, szkoda. No cóż, no nie, no ja tak się starałem, ale ten ping na końcu. Dobra, jeszcze, nie, dobra. Ja dziękuję Wam bardzo, widzowie, za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się bardzo podobało. Dobra, to mam nadzieję, że będziecie jakby dochodzić do moich przyjaciół i że będziecie wpisywać mój nick. W ostatnim poście wpisałem swoją własną mapę i tak. Nara!